Dzisiaj znajdujemy się na zbiorniku w Kluczborku, e, jednym z moich ulubionych wód. Zbiornik powraca po ciężkich przebojach. W tamtym e, roku na jesień można było tu tych ryb nałowić, w tym roku na wiosnę też można było ich nałowić, więc dzisiaj spróbuję e, znowu e, połowić fajnie sobie ryb. Na dzisiejsze wędkowanie, jeżeli chodzi o zanętę, przygotuję kilo Super Capa oraz kilo e, Gold Pro. Będę dzisiaj łowił metodą odległościową, także jeżeli chodzi o gliny, przygotowałem sobie dwie paczki gliny wiążącej oraz jedną paczkę argili czarnej. Mamy dosyć wczesną porę roku, także chciałbym trochę przyciemnić tą mieszankę. sześć kilo gliny myślę, że wystarczy na dzisiejsze wędkowanie. Będzie to glina dosyć tęga, ponieważ chcę się skupić głównie na większych rybach. Moim celem będzie złowienie większych płoci, większych jazi oraz przeważających tutaj leszczy. Jest tu na zbiorniku dużo drapieżnika, więc też nie chcemy go, nie chcemy go wabić. Nie chciałbym, żeby ona smużyła, żeby się rozlatywała. Chciałbym, żeby ona wpadając do wody doleciała w całości do dna. Na pierwsze nęcenie e, będę chciał wrzucić dwa litry samej ziemi, e, mocno doklejonej oczywiście, e, oraz cztery litry mieszanki, jeden do jeden dwa litry gliny oraz dwa litry zanęty. Glina wiążąca. Bardzo fajna miałka, glina wiążąca, bardzo dobrze trzyma e, towar w wodzie. Wyszła nam taka bardzo fajnie przyciemniona mieszanka. E, myślę, że trzeba ją jeszcze troszkę domoczyć, e, oczywiście przetrzeć, no i w późniejszej fazie, fazie dokleić.
Glinę mamy gotową, domoczoną, także zostało ją tylko przetrzeć. Eee, myślę, że teraz zabierzemy się do rozrobienia zanęty. Tak jak mówiłem na wstępie, będziemy dzisiaj używać kilo Super Capa oraz kilo Gold Pro. Myślę, że jest to dobre połączenie na dzisiejszy dzień. Naszy, naszym celem nie tylko są leszcze, ale, ale też płocie i duże jazie. Zanętę wstępnie mamy domoczoną, także myślę, że możemy wrócić do gliny, przetrzeć ją, przygotować e, już do łowienia. Zanęta troszeczkę na pewno wpije, będziemy musieli ją domoczyć, e, także dajmy jej chwilę. Tak jak mówiłem, pierwsza część to, to będą dwa litry gliny. To mamy gotowe. Druga część to będzie dwa litry gliny i dwa litry zanęty. Także mamy przygotowane e, dwie części do nęcenia. Pierwsza to jest mieszanka, druga to jest sama glina. E, możemy zacząć kleić. Do pierwszej części, czyli do mieszanki, e, będę dodawał sto gram Jokersa. Nie chcę, żeby go tam było za dużo, ponieważ ta mieszanka dosyć szybko się, się rozmyje. Więcej Jokersa użyjemy przy samej glinie. Druga część to sama glina, dwa litry gliny. Tu dodamy dwieście gram Jokersa.
pięćdziesiąt gramów kastera. I to na pewno wszystko dokleimy klejem, żeby dłużej poleżało w wodzie. Wyszła fajna mieszanka, jest dosyć sporo jokersa, trochę kastera. Myślę, że to powinno skusić duże ryby. Wszystko mamy gotowe, także możemy zaczynać. Przygotujemy sobie robaki na stanowisku i możemy strzelać pierwsze kule do wody.
Zadowolony?
Jasne. Udało się połowić fajnych ryb, no i trafił się duży leszcz.